Dzisiaj gramy w, w, ty, w mapę pod nazwą Po prostu mapa. E, I tutaj coś jest. Jest jakiś reset map i Kamil będzie to testować. Znaczy diaksik.
Lecimy tu! Do domu jakiegoś.
E, czy to jest nieskończone? Nie. Co to jest?
Chwilka. Chwila, chwila. Bo nie mogę tego zrozumieć. E.
Co?
E.
E, co to się...
A ma... E.
E,
E. E. Boję się.
ja też.
Okej, pójdźmy.
E, what?
E. Co to?
Siekierka, dobra. Przejdź tam.
Chwilka, może shift. Nie. Nie, nie mogę.
Ej, to ma jakąś chyba przygodę? Ej, sprawdź. Poczekaj. Żelazna siekierka, czy coś może... Ku- A. <laughs>
No. Hmm.
E, dobra, nie dziwcie się, jeżeli usłyszycie jakieś dźwięki z Terrarii, bo ja będę jeszcze grał w Terrarię.
E, hmm. To jest dziwne. Hmm. A, tak. Ej, mogę kopać drewno. Hmm. Ej, czy ja mogę, czy ja muszę wykopać?
E, drzewo. Drze...
Tak, hmm. Chwilkę, muszę się tu rozejrzeć. E. Chwilkę, co tam jest?
Co się stało? Nie wiem, dowiemy się, ale spróbuj coś wykopać to drzewo.
Co to? No tak. No właśnie spróbuję drzewo wykopać. Ja już myślałam, że coś jest. E.
E.
Chyba to mi właśnie miałam zrobić.
Jeszcze nic nie rób.
Hmm. Może właśnie... E, może teraz muszę tam pójść.
Mam pomysł. Chyba będziesz musiał zbudować te de- zbudować most. Spróbuj. Kucnij.
Kilka. I mogę...
Dwa razy. O.
No.
Od... Możesz. Lol.
O.
Idealnie.
No. E, o.
O,
E.
Kill off. Wiem co, wiem co, musisz to wykopać. Pamiętasz to.
Co?
No, tam jest y, ten y, kobel.
Tak.
Sprawdźmy nawet. Mogę sp- włączyć?
Chwilka.
Sprawdzić?
Ja chyba...
Kamil, mogę sprawdzić, czy o to chodzi?
Chwilka. A i to, to chyba muszę, musimy wykopać.
Sprawdźmy. Omszomiały bruk, tak, to.
No to to musimy... Hmm.
Rozwaliło się?
Tak, ten razem. No, beczki. Na, na początku sprawdzić. Trzeba. No, nic nie ma. O! I dlatego mam ten blok, żeby się znowu pod... Znowu, żeby znowu.
To możesz.
No, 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 no. Mam nadzieję, że wam się spodoba filmik. O, idealnie też.
Where is my Terraria? O, tutaj jest. Terraria na modach.
Na, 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 na. E, mhm. Co to są za guziki?
Pokaż. Wiem, taki parkour będzie.
I gdzie teraz?
Daj, e, spróbuję przejść go.
Chwilka.
Spróbuję.
No, przejdź. Bo ja nie, nie umiem parkura.
Kurde. Aj.
Nie tak szybko. Tu można po prostu tak.
Wiem. Ale wolę tak.
I na ten płotek.
Płotek. Okej. Okay. Co się stało? Poczekajcie.
Okej.
Klik.
Guzior, ale poczekaj, bo może coś innego? Dobra, guzior. Co to się stało?
Klik. Ktoś nam podpalił chałupę.
Eee, super!
I no, spaliło nam to.
Dobra, robi się trochę creepy.
Jakiś zegar tam jest. Boję się.
Nie wiem, weź to.
Nie mogę.
Ej!
E, zatrzymałem czas!
What?
Zatrzymałem czas! S e, zatrzymałem czas. Um. Hmm. Chwilkę. Tu coś.
Ej, tutaj coś jest, no właśnie.
No.
Skrzynia. Dostałeś miecz i zombiak, zombiaki się pojawiły.
A. A, a. A zombiaki. A, a. Jeszcze jeden.
Ja mogę spróbować go, to zrobić?
Już zabiłem ich. O. E, e!
Daj, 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 daj.
Z tej jaskini wyszły jedne cwaniaki. Jeszcze tam za domkiem są.
Widzę, jeden w domku jest właśnie. O, karotka, chyba to jest rzadki item.
No, bardzo. Ale no, zatrzymałem tym zegarem czas.
Ej.
A, tu jest.
Tu jesteś.
Uważaj, mogą być za tobą.
Fuck. Wiem o tym. Sztabka żelaza nad mi wyleciała. Rozbierz to?
O. Mogę?
On freestyle.
Nie, jeszcze. Nie, trzeba tak po prostu wejść. E!
O.
Zegar pękł!
P what? O, o. To niedobrze.
Zegar pękł. E...
Nie wiem, spróbuj coś zrobić.
Ej, muszę iść do jaskini.
A co, jest jakieś światło czy coś?
E... Um, reset, nie, ja nie chcę resetować. Tu jakiś dym. E, hmm. Tu nie mogę. Sąd nothing is bli. Plax cobblestone. No. Uhuhu. No to będziemy musieli coś poszukać. E. Nie mogę już wyjść!
Jak to?
Bible bloki tu są. Bible...
Piper.
Bla, ale bloki są tu. Gdzie ja to mogę znaleźć?
Nie mogę nic niszczyć. Jezu, hmm.
Mogę ja spróbować?
Tak, jestem zablokowany w tej jaskini. Nie mogę przejść przez dym. I mam tylko laset i muszę postawić planksy i cobblestone.
Ej, no, nie można wyjść.
I trzeba tu postawić cobblestone i planksy.
Mam pomysł.
Coś ty.
Słuchaj, bo ja mam pomysł. Mam pomysł, jak to zrobić.
No ja też. Ja też. Ja też mam pomysł. Zostawić po jednej rzeczy. Czy. Tylko przeskoczyć ten jeden blok. Tak, Saba? Saba dobrze też myślę? Ja wiem, Saba, ja wiem.
Tak, dobrze. E, a cobblestone? Po...
Też zostawimy jedną sztukę.
Dobra. Ja mogę teraz spróbować, bo ty przeszłeś.
Tak.
Okej, no to próbuję teraz ja.
Nie wykorzy- nie wykorzystuj całego drewna, tylko jedną sztukę zostaw i przeskocz ten jeden, jedną dziurkę.
Dobra. Nie, ciekawe. Nie tak spadam do otchłani. To by było piękne.
I jedną daj jeszcze, jeszcze i zostaw.
Wiem.
I przeskocz.
O, okej.
I też zrób to z cobblestone'em. Zostaw jedną sztukę i będzie gdzie to?
Aha.
Ale ja stawiam tam rzeczy.
Tak, ty stawiasz i ciekawe, co wyjdzie pod koniec.
No, może zniknie ogień i będziemy mogli tam przejść. Jak coś nie ma nic.
E, ty też miałeś jedenaście?
Tak?
Okej.
I wystarczyło, tylko musisz zostawić jedną sztukę.
I zostaw jedną sztukę i przeskocz.
O, dobra. I teraz będzie ten parkour.
Tak.
Okej. Spoko. Ej, spoko gierka.
A ja ci polewam karty z, z Pokemonami.
Co?
Ja zabieram ci Pokemony. Uhuhu, jak ja sprzedam na czarnym rynku. A żartuję. Poukładam ci je, bo masz tu bali, bali, ba. Kliknij zegar.
Pa. Teraz nie mogę to otworzyć. U, ciekawe.
Bo musisz za, na początku zam... O.
Zamroziłem czas.
Tak. Bo nie mogłeś przejść przez ogień.
Teraz mamy nóż. O nie, czy wy żartujecie? Tutaj jest mały.
O, fuck.
No, ale zabity.
I gdzie na ciebie cała armia.
O, ale się wystraszyłem ich.
Tak jak. I zderzenie. O, złoty hełm.
O kurde.
I z... No, masz przerąbane.
Czemu? Czemu?
Bo mają zbroję. O.
O, ja też mam. O kurde.
Nie ciesz się tak bardzo. No co się boisz?
Nie boję się, co? Won. Won. Dobra, następny hełm. Nie wiem po co. Ale czemu nie? No kurde!
Ja to już załatwię.
Nie, ja już sam.
Ok, już.
Dzięki.
Ja, ja miałem położyć.
Już, już mamy? Tak, wiem, wiem, wiem. Tylko podejdę tam.
Tak.
Okej. I pewnie otworzy się przejście dalej.
No, tylko nałożę złoty hełm, żeby było fajnie i odłożę. Co to znaczy? Ok. Cobblestone i planksy. O, tabliczka zniknęła z resetem.
No to...
Dym zniknął!
Wiedziałem. I co, możesz tam przejść?
Tak.
I co jest tam dalej?
Nic, czarny pokój jest.
Spoko.
To tylko czarny pokój. Z, z białymi kolumnami. Może teraz wiem, co zrobić.
Co? Wyjść.
Tak. Hm. Już myślałem, że jakaś otchłań tam jest. Może coś się stało.
Nie, nie mogę wyjść. Hmm.
Dziwne. Prawda?
No. Próbowałem. Hmm. Może gdzieś tu jest jakiś guzik tutaj schowany. Nic nie mogę rozwalać po pierwsze. Hmm. Próbuję mieczem bić.
O.
Hmm.
Loader. Jest, włączyło się.
Nic nie mogę zrobić.
Będę grał w Terrarię.
Hmm. Nic nie mogę zrobić. Um. Widzio, widzowie, poczekajcie chwilę.
Widzowie, znaleźliśmy coś.
Tak, bardzo coś dziwnego.
Pokaż, jak się wchodzi tam.
No, bo... A sam już się zgubię. Em, już nie mogę wyjść.
Nie możesz?
Tak, nie mogę. Tylko jest jakaś głowa tu.
To kliknij ją.
E.
Co się stało?
Wy po... E. Wy poza... O, oddawaj mi tą broń. Hmm.
Poka.
Jakaś latająca głowa. Dwa jest. Nie, nie trzy. Nie, chwilkę. Jakaś latająca głowa. To jest am...
Poczekaj, mogę?
Almond ten z walki krystami zasadzoną głową. Ej. O, już. Chwilkę. Hmm. Nie, ale nie możesz wyjść.
A co tutaj jest? Co to jest?
Mogę?
A, no. Ej, to mi sobie już podziękowanie za przejście.
Tak. Um, mister... Tak, to jest koniec mapy.
Jej, udało się. No to teraz łapkujcie, od, y, komentujcie y, i inne takie.
A to...
Y, I widzimy się już jutro. Na razie.
Pa!